Witam serdecznie. Dzisiaj, <laughs> że tak powiem, frakcja na Różyckim w Neo Garażu. Trochę tak naprawdę zamknęliśmy się bardziej w laboratorium, przynajmniej w imitacji, a tak naprawdę jesteśmy w salce konferencyjnej Neo Garażu, bo chcemy trochę precyzyjnych operacji wykonać, prawda?
Tak, zabawa w trzy kubeczki jak na Różyku, ale tak niezupełnie.
Tak. W którym jest pomarańczowa kulka, <laughs> różowa, widać po kolorze. Nie, prawda jest taka, że chcę Wam pokazać narzędzie, które ja już znam, kiedyś nawet Wam pokazywałem u siebie na kanale, ale Jacek jest mocniejszy w tym, że wie, jak to się nazywa i umie wypowiedzieć to nazwę.
Dobrze, <laughs> zmierzę się z tym. Refraktometr.
Służy do
Urządzenie, które służy do sprawdzania, jakby to powiedzieć, refrakcji, sprawdzania poziomu temperatury, w jakiej może nam zamarznąć płyn w spryskiwaczu, płyn w chłodnicy, ewentualnie nasz biedny akumulator.
refrakcji,
Porę mamy jaką mamy, czyli idzie zima. Być może będzie mróz, więc być może warto byłoby z czasem sprawdzić, co my tak naprawdę, tak, co my tam tak naprawdę w tych zbiornikach mamy.
zmierzyć się z trudną materią. Żeby móc Wam pokazać, jak to dokładnie działa, przygotowaliśmy płyn chłodzenia o nieznanym stopniu zamarzania, no ale dzięki temu urządzeniu poznamy. Płyn do spryskiwacza cytrynowy, no taka właściwie cytrynówka, cytrynówkę do, do szyb i wodę destylowaną, nie dlatego, że gdzieś występuje w samochodzie, chociaż wszystkie występuje, natomiast dlatego, że urządzenie trzeba najpierw skalibrować do pomieszczenia, w którym będziemy używali, do temperatury tutaj panującej. Tak? Bo tak z tego co pamiętam, tak to w instrukcji stoi, że trzeba najpierw skalibrować.
Tak, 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 tak.
Więc skalibrujemy, pokażemy dwa płyny, nie będziemy pokazywali akumulatorowego z uwagi na to, że kwas, te sprawy.
Fuj.
Nie. Później człowiek nie wytłumaczy przy stole rodzinnym, dlaczego ma pojadane palce, nie?
Tak, urządzenie wygląda dość kosmicznie, prawie jak rakieta Elona Muska.
Proszę bardzo. To jest urządzenie, to jest pipeta
I kalibrator.
i do tego kalib...
No,
kalibrator płaski, czyli śrubokręt, dobrze.
no dobrze, no.
Szmatka do czyszczenia ekranu, instrukcja, którą, która jest rewelacyjna, ale nie wiem nawet jak to pokazać, bo ma tak drobny druk, że nikt nie jest w stanie przeczytać, więc uważne obejrzenie filmu pozwoli Wam zrozumieć działanie.
O Jezu, wystarczy zrobić fotę i powiększyć.
Tak? Technologia w służbie człowieka. Jako że ja już to robiłem, to ja będę Jackowi tłumaczył przy okazji Wam, jak to robić. Kalibrujemy, panie Jacku, czyli zdejmujemy gumowy kapturek zabezpieczający ze śruby kalibracyjnej.
Bardzo się cieszę.
Bardzo mądry wyraz, bo jesteśmy w laboratorium.
Dobrze, ja będę podawał kalibrator.
Pobieramy fragment frakcji wody destylowanej w postaci kilku kropel. Zakrop, zakraplamy niebieskie szkiełko, mam nadzieję, że to widzicie. I to, co nakrap, nakropiło się, rozpłaszczamy tak. Ważna rzecz jest tylko jedna, żeby na tej powierzchni nie było żadnych bąbelków. Bierzemy kalibrator pokrętny, dobra.
Kalibrator. Brzmi dumnie.
Zaglądamy sobie do środka, tam w środku jest niebieskie tło i kawałeczek białego. Chodzi o to, żeby linię przejścia między niebieskim a białym ustawić w pozycji zero na skali, która tam w środku jest. Zaraz zajrzycie do środka, to Wam to wszystko się rozjaśni. Patrzymy się w słońce Kręcimy, o, o właśnie, troszkę w dół i waterline jest teraz idealnie poziomo.
I jesteśmy dopasowani do temperatury, w której się znajdujemy.
Krótko mówiąc, urządzenie skalibrowaliśmy. Dokonujemy estetycznego czyszczenia urządzenia szmatką załączoną.
Tak jest.
I teraz tak, na pierwszy ogień cytrynówka.
Cytrynowka.
Jedziemy z cytrynóweczką. Borygiem zostaniemy na końcu, jak już będzie można wtedy zaśpiewać Siemnia się. <laughs> Dobra, cytrynóweczka, widać po kolorze, że jest cytrynowa. Żeby nie marnować zakrak plamy powierzchni mie- mierzalną. Zamykamy spust. Patrzymy w okienko. Co my tu widzimy? Płyn do szyb.
Mhm.
Płyn do szyb mamy letni, wynika ewidentnie z tego pomiaru, który tutaj mamy, dlatego że pokazuje nam temperaturę zamarzania.
To brakło skali.
Nie, temperaturę zamarzania pokazuje nam prawie że na zero. To znaczy, że wzięliśmy letni płyn do spryskiwania. Tak ja sobie zrobię korektę ostrości. Tak. G, no niestety, mamy letni płyn tutaj do...
Letni płyn. Najwyższa pora wymienić.
Znak sygnał jest taki, że skoro ma powyżej zera, znaczy nie ma temperatury zamarzania powyżej zera, ale skoro nie wchodzi powyżej zera, to znaczy, że jest letnim płynem i to też jest bardzo ważne, bo na smak cytrynówka, na zapach ma alkohol, a tak naprawdę okazuje się, że jest to e, płyn letni chłodzenia.
No tak. Zobaczymy teraz, co nam pokaże. O, jaki piękny róż.
Oczywiście między jednym a drugim testem nie trzeba tego kalibrować, jeżeli nie zmieniła się temperatura zewnętrzna. Dawaj więcej, więcej.
Tak.
Polej. Polej różu.
Proszę. Dobra, udało się.
I patrz. I teraz ty patrz. Po lewej stronie masz wykres gliceryny G dwanaście, G trzynaście i tak dalej płynów.
Czekaj, muszę zdjąć.
One są blisko siebie. G trzynaście, G jedenaście, G dwanaście to są klasy płynów chłodzenia, natomiast są na tyle blisko siebie, że tutaj nie ma powodu.
Kurde, to możliwe?
Ile?
Minus czterdzieści pięć?
Może tak być. To jest bardzo dobry płyn do chłodzenia. Minus czterdzieści pięć to minus czterdzieści pięć.
Kurczę, to jak ja się napiję, to wytrzyma.
Znaczy, twoje struktury wewnętrzne wytrzymają. A czy ty to nie wiem, niekoniecznie, natomiast... Nie, no dobra, słuchajcie, rzeczywiście jest minus czterdzieści pięć. Proste, fajne urządzonko, które można mieć w pudełeczku wrzucone w samochodzie, czy jak jesteś mechanikiem, masz warsztat, to można sobie wszystko łatwo pomierzyć. To było do udowodnienia. Urządzenie działa, więc pięknego dnia życzymy.
Tak jest.
Czyli z cytrynówką, z różowym pięknym popitkiem.
A my teraz musimy tu posprzątać.
A my teraz musimy tak, dokładnie. I zobaczyć na garażu, przejdziemy się po samochodach i znajdziemy gdzieś ten kwas i spróbujemy go stestować.
Okej.
Czuj duch!